Siemaneczko, uszanowanie. Coś się trochę chmurzy na górze. Dzisiaj rusza robota z tym cyklopem. Co tu wcześniej trzeba będzie zrobić? Jakoś usztywnić tą oś. To są takie zastrzały cyklopowe. To trzeba będzie odciąć jedno z drugim. Te haki też trzeba będzie odciąć. <clears throat> Proszę Państwa. Z jednej i z drugiej strony. Trzeba będzie zdjąć oponę, koło. I tutaj coś przymodzić. Coś tutaj trzeba wspawać. Usztywnić oś, bo żeby tu czasem nie wygięło się coś. <clears throat> To będzie wóz do zboża, przeładunkowy. Taki, żeby przyjechać z pola, rozłożyć rurę, włączyć wałek i zboże se samo poleci do, do zasieku. A człowiek se, operator, będzie siedział z ręcami w kieszeni. <clears throat> Tutaj trzeba jeszcze jakoś wzmocnić ramę. <clears throat> Myślałem albo tu przyspawać jakiś materiał po wcześniejszym pomalowaniu tego, albo dać jeszcze na górę jakoś, jakiś ceownik naokoło. I tu pewnie trzeba jedno z drugim też będzie tu zespawać. Nasze trochę to wzmocni, co? No właśnie. Nie wiem, jak to zrobić. Czy to wyciąć na równo. No bo to tak będzie wizualnie trochę brzydko wyglądało, jak to się zaspawa, nie? Czy to tak zostawić? I zaczep trzeba przedłużyć tak z metr chociaż. No i brać się i robić. Dobra. Trzeba zrzucić najpierw koło. Zaraz zobaczymy, czy tym kluczem pneumatem to pójdzie odkręcić. Ten kolega, od którego kupiliśmy to, miał chyba problem z tą wieżyczką, bo mu wyginało. A czemu mu wyginało? No bo to blacha tu pękła. Patrzcie, tak jakby tego cyklopa rozebrał do takiego stanu, jak jest teraz. No już nie mówię do takiego zbiornik zostawić i łapy tam wszystko, tylko tą wieżyczkę ściągnąć. I tu zaspawać do, konkretnie, to ten cyklop podejrzewam, że do dzisiaj by służył. Patrzcie, jakie tam jest dziura. To trzeba będzie naddać i zaspawać po prostu. Czymś tu zcisnąć i to obspawać to. I ta wieżyczka tak zostanie jak jest. Nic nie będzie trzeba... Bo ja to myślałem, już miałem wczoraj jechać po przecinarkę plazmową kupić. I tak tutaj tak na równo z tym tylko upierdzielić to i tu uwalić, ale Ale Krzycho też ma łeb. <laughs> Mówi, panie Andrzej, a tak nie może być? No przecież może. Przecież tu blacha pójdzie tak w górę wygięta będzie. To to niczemu nie, nie przeszkadza, nawet lepiej, bo wzmocni konstrukcję tu na dole. Ten uchwyt trzeba uciąć i tu coś modzić. Jak to będzie wyglądało? Tutaj będzie rura z bizona. To taka przykładowo tylko rura. I teraz też nie wiem, czy dać ją tak, jak, to, jak jest teraz, czyli kąt dziewięćdziesiąt stopni, czy tak pod kątem skośnym. Tak by było może to lepiej trochę, ale gorzej znów z napędem. Bo tu będzie napęd przekładnia dziewięćdziesiąt stopni. Jakby była, jakby napędzane to było hydromotorem, no to by nie było problemu, ale mi się wydaje, że napęd z wałka będzie lepszy, jak myślicie? No takie właśnie jeszcze mam tutaj przemyślenia. No bo tak, hydromotor dać, to by trzeba zaraz i rozdzielacze jakieś dodatkowe, bo jest tylko jedna para wyjść na hydraulikę w każdym ciągniku. Chyba że z boku w osiemdziesiątce pod tura go zapinać, ale to też bez sensu kab-, kable ciągnąć. Nie, tak jak jest. Tu zrobię dziewięćdziesiąt stopni tą rurę, a tu jaki kąt będzie miała, to jeszcze się zobaczy. Pustą rurę z bizona tu się włoży, bez ślimaka znaczy się pustą, i się będzie myślało. No to. I ta rura będzie składana do tyłu. Będzie wychodziła, załóżmy tak gdzieś dotąd, tak żeby za koło nie wystawało za dużo. I do tyłu będzie szła. I pewnie ona będzie tak wbudowana w ścianę, jedną ścianę taką, nie? Takie półokrągło będzie blacha szła. Tak, taką mam koncepcję, ale jak to wyjdzie, nie mam pojęcia. Okaże się wszystko. Dobra, czas się brać za to. To dzisiaj chociaż wyciąć to jedno i czymś tu wzmocnić. Mam taką ramę z tego tura starego. Nie wiem, czy tu nie posłuży się, ale to będzie strasznie mas-, masywne wtedy. To by było, ale się boję, że to może się ugiąć. Kurde, no właśnie. Też to nie jest jakiś, no ale tu już jest widać zgięte. Czemu to się zgięło? Nie wiem. Ktoś czymś pewnie stuknął. Tutaj. O. Jest wygięty ten element. Nie boję się, że ta oś później się skrzywi weźmie. Ale to się da coś konkretnego. No tak. Dobra, bierzem się, panie. A nie tylko gadasz. Powietrze nabite. A końcówkę jeszcze nie mam tak. Na klucz.
Dobra. Idzie. Ogólnie też zamawiałem inny. Chciałem zamówić inny klucz, a zamówiłem inny. <laughs> Kur. Ten ma pięćset pięćdziesiąt niutonometrów, miał mieć tysiąc sto. No ale tak zamawiałem przez omyłkę, nie to kliknąłem. Oglądałem inny, zamówiłem inny. Bo weszłem na jedną stronę, myślę, kurde, tańszy klucz. A nie popatrzyłem, na jaki moment ma. Taki też będzie od bidy. Na szybkości co? Odkręca? Odkręca. Może to nie było jakoś mocno zakręcone na siłę? Na chama, ale miałbym się tu męczyć. Widziałeś? Dobra. Tam, tam, tam. Tam, tam, tam. Panie Jacku i Placku. Kółko zdjęte. Można działać. No co, trzeba się brać. Ciąć to w cholerę. Pieroństwo. Jedno już wycięte. Patrzcie, to było zgięte. Pewnie to młotkiem przy fasoli albo coś. O. I to ucho jedno wywalone. Teraz trzeba przynieść gumówkę i to oszlifować teraz ładnie to rant. No i zaczęło kropić. Przerwana akcja. Bawię się w złomiarzy. Ja czekam u złomu gdzie? Czasem. <clears throat> Tam złom, tu złom. Ten pług śnieżny może będzie ogłosił na, ale, na Allegro, czy gdzie, panie, co?
Nie trzeba komu pługa do śniegu?
Dobra, chuj. Daję go tam, bo <clears throat> i tak pewnie teraz zimy małe, kiepskie to.
Może śniegu więc nie będzie.
No, dawaj panu. Kurwa. <laughs> To nam teraz wrzuci tak wysoko. <clears throat> Że chyba muszę rękę sobie zmienić na drugę.
Z tamtej strony.
A to chodź pan. Dzisiaj żeśmy się wzięli za robotę.
Złomiarskie.
Tak. Są takie programy na telewizji, no oglądali my się i mówię, ty, może my to ponagrywamy, jak się złom sprzedaje.
Dobra. Tyle się człowiek namęczył, naspawał. Poszło. A patrzcie, to jeszcze...
Kurwa, pół soboty poszło.
Ta. To jeszcze się przyda się. Znaczy... Na pewno część z tego to jeszcze pójdzie na złom, ale...
Co można się wytnie.
Dobra. Się na złom jeszcze raz zawiezie. Się weźmie, o. Ukra... Nie, to nie Ukraina, to Romet. I Wigry trzy.
Masina.
Jaś mi się, jaś mi się kiedyś taki rower zgubił, a to pod sterczo tego szmelstwa leżał wszystkiego.
To
I te opony jeszcze pasowały gdzieś kiedyś złucylizować.
się zutylizuje.
Na polu się zapali, tylko cicho, nikomu nie gadaj. Dobra.
Lusi tylko.
<laughs> No.
Tu nie.
Dobra. Jeszcze mamy tak, zbiornik z tego cyklopa. O! Sporo części nam z cyklopa zostało.
Raczej sporo jest tu.
Ta. Ta obrotnica cała. Co cztery przewody idą. Tamto ramię. Jedno z drugim. Nie, nie. No to ramię, jak ktoś chciał, to jakby kupił. I takie coś ceni. sześćset, pięćset złotych? Te dwa ramienia?
Kiedy może maszynę się do Big Bagów zrobi.
No to nie będziemy sprzedawały. Dobra. Czekaj. Miało być troszeczkę, troszeczkę, to cała przyczepa wyszła. Jeszcze jest tam takie jedno ustrojstwo, które by turem tu wrzucił, ale nie wiem, czy to...
To co ciąć, tak?
To kusiarka konna stara. Jeszcze trochę te, te, te burty na złom dojechały też.
Się może tam zostawi przy, przy okazji.
<laughs> Kurwa, samym spodem tylko przyjechać, nie?
Tak.
Kurde. No jak będzie się żyć, to wtedy przyczepa to się remont zrobi w przyszłym roku musi, nie panie?
Panie, już tych remontów mam dosyć.
Kur...
Piwa nie ma kiedy wypić.
Kur... Remont i remont. Jedno nie skończysz, już drugie trzeba ładować. Kurde. Tu jeszcze takie stoją szmelce. Grajber na złom trzeba wytaszczyć tamte, no. No z tego to...
Jak to siedzenie się zostawi.
To z tego to tylko siedzenie bym zostawił. I te, i te odruty, te pręty to. Raz, dwa, trzy, cztery. Bo z tego czasami coś można fajnego gdzieś coś wspawać, nie?
Sprężyny. Ośkę to się łytnie. No jeszcze by coś wytoczył.
Właśnie. Ta, ta ośka to może być dobry materiał.
No koło na szmelc, bo coś skłócą. Do rowera?
<laughs> Może jaki rower kiedy poląca. Ty, albo do pryskania do trzydziestki, jakby do przodu wstawił. Jak się będzie kiedy pryskać. Będą wąskie. I na ty... A tamte na tył, kurwa, z bieżnikiem.
Tamten tył. I bieżnik nawet jest.
Dobra, nie sprzedajemy tej kusiarki jednak. Zmiana planu. A Grajber? Też się może kiedy przyda.
Dwa.
Widziałem takie na złomie, ale...
Bałki się dorobi, będzie agregat jak ten, jak ta lala.
Hmm.
Ty, siew, patrz, on wąskie dwa metry, to będzie agregat zawieszany na siewnik, kurwa, tego. No. I to jeszcze, kurde, o. Z tej paki to można zrobić sobie takie coś, tu, tu dać na zaczep na trzypunktowy i na cięgło. To się ubetnie to.
Będzie obciążnik do... No kury.
Ta o, tura o.
Cementem zaleję. No.
Ta, pokaż pan, co tu jest. To się i schować by kiedy można było, jakby wojna jaka była.
O, jeszcze na złom będzie.
<laughs> Zobacz. No i to ramię właśnie, o.
Patrz, tu też pewno szmelc, nie?
No a co, to pęknięte. Te dwa ramienia. Miałem to ciąć i tam spawywać, ale to szkoda. Z tego coś jeszcze można zrobić.
Nie, to szkoda.
No nie, panie Jacku?
Tak.
Jakiś wehikuł czasu zawsze. To jeszcze kupa złomu je, o. O kurwa. To z pół tony chyba waży. Wiesz pan.
Tłok z prasy.
No.
Tak, waży parę kilo.
To się mówi, że ciężki. Samemu to by tego nie kinął tam.
Ta, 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 ta.
Cześć Michał. Zostałeś tam? Aha. Weź tam spał teraz. Szło?
No, raz, na trzy, tak?
Raz. Dwa. Trzy. Poszło. Chodź Michaś. Kurde, miało być mało, mało to będzie. Trochę się nazbierało. <laughs> Jakby to jeszcze wjebał. To trochę waży.
Jeszcze stonę będzie, będzie stonę, nie? Że lepiej.
No.
Że lepiej. Jeszcze tam, tamtą kupę gratów tam. Eee.
To jeszcze zostało się takiego coś. To się jeszcze czegoś kiedyś może i przyda, nie? Patrzcie, takie paskowniczki. Niech tam leży. Jeść nie chce. A tutaj to by nie, nie naszukał trochę złomu? No gdzież nie. To już widzę, ile tu leży wszystkiego. Klamoctwa. Ten cały baniak na złom. Dobra, tak śmiechem, żartem. Ale dzisiaj trochę zacząłem to robić. Odciąłem i zatrzymałem się tutaj przyczepić. I tam właśnie ten element, on by zawsze, on by podsterczył tego szmelcu złomu. I trzeba było to wszystko powyciągać. I to będzie ten element właśnie z wieżyczki z tura. Bo mam takie dwie stare wieżyczki, jedna pójdzie tutaj, druga pójdzie na tamtą stronę. Myślę, że jak tutaj przyspałem ten element, taki trójkąt, To to już będzie w miarę dobrze. Tu coś przysłałem tutaj. Tu się wzmocni, to jeszcze da się to... Zresztą będzie wszystko pokazane na filmach. I powoli, powoli się będzie to robić. I tu myślałem też dać. Chyba dam to tylko taką blachę. I tu wspałam ją tutaj, nie? Wzmocnię ten element. Żeby zrobić profil zamknięty. Tu pierwsze trzeba będzie zamalować farbą jakąś podkładówką. No tak. No tak to będzie. Będzie chodzić. No. Także pozdrawiam serdecznie wszystkich. Wszystkiego dobrego, dużo zdrówka z Panem Bogiem. I na razie. Trzymajcie się, cześć.